Witam na odcinku. Dzisiaj do nas doszła nowa osoba!
Mogę zobaczyć?
Nowa osoba! Siema! Przywitaj się z widzami.
Siema, widzowie.
To jest nasza trzecia część tego filmu. Tak.
Mogę zobaczyć, ile ci zadam?
No dawaj. Słabo, dwa serca.
Co? A czekaj, a teraz a weź wskocz na te dripy.
Poczekaj! No.
Weź wskocz na te dripy. Ty po nich skacz.
Nie.
I teraz cię dupna.
Nie.
O zombie. Nie, to zombie czy to... A to utopiec. Może będzie trident.
Nie, to twój stary. Wiesz? Ja mam miliony patyków.
Ja potrzebuję paty. Ej, Miniek Bogu.
Ja nie jestem twoim bogiem.
Bogu.
Przecież.
Nie tak, Miniek, weź urośnij te drzewa.
Ancient City, Ancient City jest pode mną. Za chwilę ja idę do Ancient City.
Ancient City.
No pode mną jest dokładnie.
Co, serio?
No.
Ja tam wchodzę.
Ja tam się spiłem. Jestem przy spawnerze. Kurde.
Mietek. Mietek. Potrzebuję drewna.
Da, ale ja ci dam coś fajnego.
Zmienię. Ej, dobra, bo ja dzisiaj miałem budować dom.
No to dom miałeś budować.
Daj
Miłosz, stój! Muszę ci coś fajnego dać.
O.
Wiesz dlaczego stół Kowalski?
Żeby połączyć z netherite'em.
To jeszcze ci dam. Yeah! Yeah.
Mietek ma w końcu.
Ja chłop mi reszty ten kopał drewno.
A książeczki i expa. Ej, a książeczki i expa, bo chcę sobie połączyć. Ten miecz taki jak ty masz.
Ale ja mam zaklęty ogień 2.
To ja chcę zaklęty ogień 2, sharpness E5.
Ale ja nie wiem, jaki sharpness po polsku.
Sharpness po polsku to jest ostrość.
Ostrość. Ostrość.
Dobra.
Dam ci taką najlepszą ostrość. Chyba ostrość 4 jest najlepsza.
Ja 5.
Nie, piątka.
Nie ma ostrość 5 chyba.
Tą najlepszą.
Ja.
A nie jest.
Tylko potrzebuję jeszcze butelek z expem i tak dalej. Ewentualnie Mariusz mi da tego.
Daj mi miecz i tyle. Daj mi swój miecz i tyle. Dzięki.
I jeszcze kilof, bo chcę wydajność i tak dalej. Jakbym miał komendy, to bym to zrobił, ale
Ostrość 5, zaklęty ogień jeszcze.
ja nie potrzebuję.
Dobra, oddaję. I co tam chciałeś? Wydajność.
I szczęście.
Wydajność 4.
I szczęście. Od Mariusz, najlepsi przyjaciele na zawsze.
Dobra.
Ej, tepnijcie do mnie, mam dla kogoś psa.
Daj kilo.
Tepnijcie do mnie, mam dla kogoś psa.
Ja nie chcę pieska.
Ja chcę psa.
Chodźcie. Tepnij, tepnij do mnie, Miniek.
Miniek, dawaj szybko ten kilof. Dzięki.
Miniek,
Kopaj, kopaj do Mariusza. Później mi jeszcze siekierę ulepszysz. Tak samo, że wydajność i...
Dmariu, Damariu, Damariu.
trzymaj.
Dzięki. Czy który mój? Ten? Siema.
Ja też chcę pieska.
Ty dostaniesz kota.
O jej, to dostanę kotka.
Gdzie jest mój piesek?
Name tag.
Ja mam, wiesz, zobacz, jak mój piesek się nazywa.
Poszedł. Czekaj. Ten.
Ale zobacz, jak mój piesek się nazywa.
Czekaj. Czekaj, jakby. Le, le.
Dobra, niech on tutaj się do mnie tepnie, pan pies.
Pieseł pan dziobak.
Nie. <laughs> Ale super się nazwał.
Gdzie jest mój? A ty masz Felek.
Ej, Miniek. Mieniek. Mieniek.
Minek.
Minek. Minek.
Chodź, idziemy na spacer, pieseł. Pieseł, chodź na spacer.
Minek. Minek z Felkiem, chodźcie tu.
Ale Felek to jest pies jego.
Dobra, ale chodźcie tu.
Nie.
To się Minek, Minek.
Chodź, Felek, Felek, Felek. Ej, weź mi też,
Minek, bo
O, nie,
daj mi też smycz,
potrzebuję tego.
piesku! Ja cię przepraszam.
daj mi też smycz.
To sobie weź z Creative'a.
Daj mi też. Ja, czekaj.
Przecież jesteś operatorem też.
Give.
Ej, ale daj, ej, Mariusz, weź zrób ten na enchantowanie.
Ja zrobię, bo ty wszystko potrzebujesz.
Czekaj.
Jezus.
A ty nie głaskaj mojego psa. Idź sobie.
Dobra, przy okazji macie cały ekran, widzowie, ale... O,
Dobra, zaraz zaczynamy budować.
co jest?
Zaraz zaczynamy budować.
Dobra, niech tak będzie.
Robię, tu, dobra, tutaj będzie mój dom. Jak chcecie takich też odcinków, to musicie zostawić lajka.
I suba.
Suba.
No, tak.
O, ochrona przed ogniem.
Mm.
Ło, wydajność mi się trafiła.
Ło!
What the fuck, wydajność.
<laughs> I dostałem dzbanem po głowie. Minek.
Damariusz, cześć Damari.
Odsuń się.
Ej, weźcie mnie tam do Minka wpuśćcie. Ja chcę do Minka.
Nie. Dobra, bo mi się nie spłacha. Ja ci zadałem.
Pięć, trzy serca. Ja tak walić dzwon.
Sam sobie walisz w dzwon, wiesz? Dun, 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 dun. Gdzie jest mój piesek?
No to za tobą.
Ej, where is my piesek?
Pewnie Mariusz go przejął.
Ja? Nie da się?
Da się.
A tu jest mój piesek, cześć.
Nie.
Zawsze chciałem mieć psa.
A ja mam psa w domu.
Ja nie mam.
Aha, uczuję.
Dobra, ja robię swój domek z bedrocku. Tam miał być to survival, tymczasem survival.
Dosłownie.
Tymczasem każdy w komentarzach. To będzie, to jest na kreatywie. Kreatywie.
Ja chcę Mietka dom zobaczyć. Minka.
Ale mi, znaczy mi jakieś.
Widzowie, szkoda, że nie widzicie mojego ekranu, ale byście zobaczyli, co zbieram dla Minka.
Dobra, tepnij go do mnie.
<coughs> Bo chcę Minkowi coś dać. Mam dla Minka prezencik.
To tepnij go do mnie. Bo ja mam coś dla ciebie.
Ja dla ciebie też coś mam.
Ja mam dla ciebie coś fajnego.
Dla ciebie też mam coś fajnego.
To tepnij się do mnie.
Jak ja nie mam opa.
A nie muszę tam zostawić lajka, żeby nie było aż takich kitów.
No dawaj do mnie, miło. Tepnij go do mnie, miło.
Gdzie?
Ty, Demariusz, weź tepnij go do mnie.
T, P.
Aha. Ja dla ciebie wiesz, co chciałem dać?
Co?
Chociaż tylko to.
Dzięki. Dobra, ja lecę w dół. Znaczy nie, no ja chyba lecę do Netheru.
Nie, kwiat. Ja chcę z tobą.
Bardziej zdedasz.
No wiem, ale wolę iść. Chcę przetestować swoją zbroję.
Nie, no tak na serio to ja idę do tego. Ja idę tak na serio do Endu, po elytra.
Mi jak też mi dasz elytra, please.
No to chodź tutaj do mnie.
Gdzie ja mam, jakim cudem, jak ja nie mam game moda? Nic.
Tepnij go do mnie. Albo chodź do wioski. Dobra. Chodź tutaj.
Kurde.
Dobra.
Dobra, i mój kilo wydajność. Nasza wydajność. O, Mariusz. Demariusz się do nas.
O, siemka, Demariusz.
Siemka.
Mariusz. Wychodzimy szybciej. Szybciej, szybciej.
To ja Bóg Miniek lecę zniszczyć to wszystko.
Idziemy. Mietek Bóg idzie zniszczyć wszystko. Tymczasem survival.
Ja jestem Bogiem! Ja z Minkiem to Bóg.
A ja jestem waszym ochroniarzem. Nie milion endermanów goni, bo wszystkich uderzam po kolei. Chcę przetestować swoją zbroję. Wywalę się. Nie no, super,
Dobra, wszystko jest zniszczone.
wywaliłem się. Mietek, wywaliłem się. 40 endermanów mnie goni. Mi tarcza zaraz padnie.
Jezu.
Mietki bogowie, ratujcie mnie.
Nie, mnie znaczy te Miniek i Bóg nie mają czasu.
Szybciej.
Możecie...
Nie, jeszcze kolejny, jeszcze kolejny.
Jezu, weź im się w oczy nie patrz, idioto.
Prawie tarcza mi padła.
Mam to w dupie, nara.
Nara.
Perczuję.
Dzięki za perłę.
Ciekawe, jaką perczuję w sumie.
C. Jezus.
Bijemy go, bijemy, bijemy, chłopaki.
Ja mam dwa serca.
Dobra, to ty odejdź od niego. Kurde, jak mi zadaje.
Nie, tak jestem tym. Wyszła na Gameboardzie na spocie. Tymczasem ja.
Jest, wolny czas.
Nie, a ten se portal buduje. XD. Chciał odbudować portal, ale spokojnie się.
Dobra, o, to się odbudowało. Czas.
Nie. Mogę krystałem się wysadzić?
Nie!
Kolejny smok!
Kolejny smok. Teraz ja go zabijam. O kurde. Nie wiedziałem, że to odbudowuję. Dobra. Ale ja chcę teraz zabić smoka Endu.
Ciągnie mnie. O, tu jest jajco. Dobrze, że miałem pochodnie. Kliknąłem na jajco i gdzieś poleciało.
Smoka Endu trzeba zabić.
O, krystalek.
Koniec znowu.
Krystale go zabiły.
Ja teraz zabijam smoka Endu.
Ej, weźcie mnie tam, tepnijcie do siebie, bo Mariusz mnie zabił krystałem.
Co? Jak? One same zniknęły.
Znaczy, Boże, te... One same zniknęły. No, Boże.
O
Tepnij.
Tak.
właśnie.
Dobra. Ech. No.
No!
Hik, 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 teleport, hik, hik.
Nie no! Ty śmieciu. Ja zabijam smoka.
Weźcie mnie tam, tepnijcie do siebie.
No to znajdź portal.
No.
No dzięki. I szybko.
Czekaj.
Za łeb, za łeb, za łeb.
Ja ci pomagam, ja ci pomagam.
Wiem.
A ja tutaj to jajko szybko skopię.
Nie da się skopać jajka. Chyba.
Nie.
Da się.
Jest! Ja! Ja lecę od razu do tego, do Entity.
Ja mam jajko.
Dobra, resp się End Gateway.
No.
O, tu jest End Gateway.
Ja chcę expo.
Gateway. Ucieczka z wyspy. Ucieczka z zadupia.
No tak.
Dobra.
Jakim cudem? Przecież ja mu się w oczy nie popatrzyłem nawet.
Pewnie go walnąłeś.
Nie. Stałem w miejscu.
Chowa gania.
Pewnie on ciebie zobaczył. I... O, jest Jens. Znaczy... Nie ma nigdzie.
Mariek.
Nie ma nigdzie End City. Dobra, ja.
Ej, Mariusz. Mariusz, możesz mi mojego seta zrobić na ochronę 3?
Aha, bez sensu nie mogę umieścić.
Nie zabijesz mnie.
A, też na Game Modzie jest.
A ja cię prędzej zabiję, bo mam lepszego seta.
Dobra.
No, nieprawda, ja mam <laughs> jedynka sama.
Dobra, chcesz 1v1?
Nie, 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 nie. Bo ty masz ochronę piątkę.
Nie. Ja mam ochronę 3, tam, nie, 2.
A ja też chcę. Ja mam tylko jedną rzecz, ochronę 1.
Nie, nie no, nie, ja mam ochronę 1. Chciałem 3 secie. Czekaj, game mode. Dawaj.
Siema.
My robimy 1 v 1. Aha, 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 aha.
Ty zadałeś. Ile ja ci zadałem?
On pedał?
Ile ja ci zadałem?
Ty mi zadałeś 7 serc.
Ja lecę jak najdalej od wyspy Endu. Na fajerwerkach.
Tepnij. Mariek.
Nie tepaj go, bo ja jestem nad przepaścią.
A ja chcę itemy swoje. Chcę zginąć od golema.
Spróbuj.
I XD, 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 bro, XD.
Aha, czyli portal był przed moim domem. Nie no, serio, było tak trzeba od razu.
A skąd my mieliśmy wiedzieć, że twój ten jest?
Ja wiedziałem.
Wracam do...
Kurde, dalej nie ma 1000 kratek, jeszcze 400 kratek. Jeszcze 200 kratek. Niecałe 200 kratek.
Ej, gdzie są moje itemy? Mariusz, o tu. Dzięki.
Jeszcze 100 kratek. Nie. Tysięczne kratki. W endzie. Fajnie, świetnie.
Dobra, tyle mi wystarczy.
To będę Mariusz.
Miniek dasz Elkę.
Ty dupę ci tam, wiesz. W dupie będziesz latał. <laughs> No one wszystkie ode mnie uciekają. Dobra. No. Masz elytrę. I masz też taki fajerwerk do nich.
Dobra, już. Dobra. To dawaj lecimy do Mariusza.
Dobra.
Siema, Mariek.
Ej, wiecie, co by trzeba było zrobić?
No co?
Ukończyć Minecrafta!
A ja wlecę w niego elytrą.
Jest! Ukończyłem Minecrafta!
Aha.
Jej.
A ja wleciałem w portal. Czyli zginąłem.
A ja, dobra, zaraz idziemy kończyć mój dom budować.
Nie, ja lecę do Netheru, ja lecę na dach Netheru.
Ja z Minkiem.
Stepnij do mnie.
Czekaj, ja z tobą. Ja z tobą.
Tylko chcę i ty odzyskać.
Dobra.
Mariusz, weź mi daj na chwilę opa, żebym mógł się do tego nie zatepnąć.
Ej, Miniek! Miniek! Czekaj na mnie, Miniek!
Gdzie ty jesteś? Weź sobie jeszcze staki fajerwerków.
Aha, czyli... Ej, weźcie mi... Ej, potrzebuję odzyskać swoje ity. Dobra, dzięki. Muszę G, M, nie.
O kurde, ej, czerwono! Aha.
Nie potrzebuję. To nie potrzebuję i to tego nie potrzebuję. Ty, Mariusz. Obsydian. Obsydian 32. I work.
Wystarczy mi 228 postaci.
Kurde! Chciałem, żebyście się nabrali.
Jak ty się spaliłeś?
Nie spaliłem się! Lecę na X-rayu. Tak, wyszedłeś, no. Ty tu jesteś. Dobra, lecimy.
Ej, ja patrzyłem w górę. Dobra. Ja lecę na tysięczne kratki, nie? Bo jestem na kratce. Jestem kratek 1400.
Ej, zobacz na siebie.
Jest niewidka. Super.
No to, ale weź, odejmij mi tą niewitę.
Ale nie wiem, jak się odejmuje.
Tak samo, tylko clear. I te Infinity trzeba usunąć. Bo nie, dobra, ja usunę. Declare. Invisibly.
Ale ja chciałem Infinity. Ja chciałem.
Ej, no! Śmieciu.
Mnie to... Efekt, give, Miniek 1501, Noctovision Infinity 199. Masz Noctovision. Znaczy Boże tego.
Ja nie potrzebuję noktowizji.
Czy tego. Widzialność. Noctovision Infinity 190. Boże.
Ty masz niewidzialność.
Infinity. A, to ty mi już dałeś, dobra, dzięki.
Ej, ja wam dam coś fajnego.
Ej, ja lecę na kratki minus 1000, nie? Dobra, super, chłopcy.
To co, sobie blok poleceń. Bo gdy się bawisz na creative.
Nie, czekaj, też sobie dam tego. Give. Wszyscy gracze.
Ja nie chcę.
Co?
Czemu też...
Ej, losowy gracz dostanie bana, dawajcie.
Dobra. Nie. Nie chce mi się wszystkich tam unbanować.
Ale jedna osoba tylko.
Nie.
To Miłosza.
Dobra.
Aha, ale ty jesteś.
Ale nie, losowy gracz!
Dobra.
Gotowy za 3, 2, 1. Kto dostał bana?
Nikt.
Ej, ty Mariusz jesteś?
No.
Aha, bez sensu. Ten blok polecenia jest do dupy. Ty łeś było.
No.
Nie no, co ty robisz? Ja, bo dostaniecie bana. Nie chce mi się grać tak.
Dobra, ja już wyłączam GMA. Survive i T.
No pięknie jest.
Albo TP.
O co ci chodzi? I dlaczego ty masz taką wielką elytrę? Piękne.
No. Co?
A ty kim jest?
Chcecie totema?
No.
Chcecie po totemie?
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę.
A.
Ja nie chcę, ja sobie podziękuję, nie?
Sobie coś place zrobię.
Efekt, give,
Kurde.
A!
Co?
enchant, <laughs> kropka, sharpness, 5, sharpness, piątka. Boże, po co ty to zrespiłeś na dachu Netheru XD?
No nie wiem.
Nie wiem, tak,
Dlaczego?
Ja też to.
tak żeby wyglądała jak anarchia.
GG. Siema.
Weź, zostaw to. Nie, to jest moje!
Już moja.
Debil.
Ja chcę tylko skrzynki.
Debil. Debil, naprawdę. Weź, zostaw coś.
Ja, jak to się rozpiło?
Ja chcę tutaj rzeczy tylko zobaczyć.
Gdzie to się respiło?
Normalnie, place struktur.
Ja powiem, gdzie.
Znaczy, nie, znaczy nie, nie ta, nie to.
No właśnie.
Ja zrobię End City. O, End City.
Też. City. Też sobie zrobiłem City.
Ja kolejne.
Ej, jak było to, jak był ten efekt, w którym leciałeś do góry?
Place, struktur. Lewitation.
Co?
Ancient City teraz respię.
Levitation.
Levitation. Levitation.
Kolejne End City.
Ja cały czas respię End City.
Miłość, miłego latania.
Place. Structure.
Nie mogę.
End City. Kolejne End City na End City.
Dobra, widzowie, ja wam dziękuję za pooglądanie tego filmu.
Place. End City.
Widzimy się w kolejnym odcinku.
Kolejne End City.
Cześć!